Dzień dobry, witam Was wszystkich, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Jedziemy zgodnie z harmonogramem Lotto. Dzisiaj premiera wznowienie dwóch tańszych zdrapek, czyli szczęśliwych linii i super siódemki. Żadnych zmian tutaj nie mamy poza szatami graficznymi, więc nie będę się tutaj skupiać na przedstawieniu zasad. Wszystko dobrze wiecie. Dzisiejszy odcinek to też okazja, żeby troszkę tych tańszych zdrapek podrapać, ale mam też i tą najdroższą. Co przygotowałem? Miks za osiemdziesiąt złotych. Mamy dwa lotki, mamy jedną szybką pięćdziesiątkę, mamy właśnie super siódemki, jest ich pięć. Tutaj o, za dwa złote, główna taka jak była, no mówię, wszystko bez zmian i szczęśliwe linie. Mam dwie sztuki, takie numerki czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt sześć, też żadnych zmian. Również z główną wygraną trzydzieści sześć tysięcy, niezmienną. Tutaj jeszcze macie o kolejne super siódemki, tak brałem, żeby się szybciej po prostu to pozbierać, nie przedłużać. Oprócz tego jeszcze podrapiemy dwie zdrapki za pięć złotych, dwie za dziesięć, czyli bonus Wabank i świąteczny kalendarz. Dwunastka, mam nadzieję, że będzie szczęśliwa, a gwiezdna kasa ma numerek siódmy, też uchodzący za szczęśliwy. Także zapraszam oczywiście do wspólnej zabawy. Troszkę te zdrapki posegregowałem, żeby było jakieś urozmaicenie i możemy drapać. Motyl, cytryna, truskawka i słońce. Także niestety słonia żadnego nie było. No to może sobie szczęśliwe linie zdrapiemy teraz. I tutaj symbole również są niezmienne jak w poprzednich edycjach. Klucz i diament. Taki mamy start. Podejrzewam, że dzisiaj jakaś wygrana wpadnie, a później przez pół roku żadnej nie zobaczę, bo to tak najczęściej bywa. Trefl i biedronka. I zobaczmy dalej. Biedronka jest. I tylko tyle. Dobra, kolejne dwa. Księżyc, garnek. Będzie coś? Tak, garnek mamy jeden, drugi. Tutaj jest kolejny, to będzie garniec pełen złota. Tyle dzisiaj mamuny wpadnie. Kwiat i banan. I będzie coś. Tak, mamy kwiata jednego i drugiego tutaj. Bananów nie było, nie. No to dalej. Sakwa i dzwon. Dzwon się znalazł bardzo ładnie. I tutaj mamy jeszcze sakwę. Podkowa i pomarańcza. Będzie coś? Będzie. O, ładnie w jednej linii. No i dalej. Gwiazda i słoń. Mamy gwiazdkę też bardzo ładnie. Słonia też mamy. O, tutaj kolejne gwiazdki i tutaj jeszcze jeden gad.
Gruszka i serce. Mamy gruszkę bardzo ładnie. Mamy jeszcze jedną. I tutaj mamy serducha dwa. Ale brakuje jeszcze do złożenia linii. Kości i ananas. Kości mamy, ananasa mamy. Kolejne kości. Tutaj jeszcze jedne i to tyle. Cztery symbole do końca. Korona, jabłko. Tu coś było u góry. O właśnie, mamy jabłko, mamy koronę. Tutaj kolejną i, i, i tyle. No i zostają dwa symbole. Pik i złoto. Będzie coś z tego? O, nawet w takiej małej zdrapce ciężko wygrać. No niestety. Sprawdźmy kontrolna, bo to najważniejsze. Tak jest, mamy pusto. Także dwie zdrapki za nami. To teraz te premierowe super siódemki dwie sobie zdrapiemy. Oczywiście czarna daje wygraną, czerwona mnoży razy dwa. Także jak tu wszystko było, tak to wszystko jest. pięć, osiem i ostatnia siódemka zdrapana daje dwójkę. To jest mejkapowska matematyka. Tu mamy jeszcze osiem, sześć, dziewięć, pięć, dwa. Jest siódemka, będzie premierowe trafienie. Aż niemożliwe. Jest to dwa złote. Brawo ty. Dobrze, jedźmy dalej. Czas na premię. Zobaczmy, czy to będzie czas na premię, czy czas na pustaka. I co my tu mamy? dwanaście jest wygrana, panie. trzydzieści jeden, osiem, siedem, trzydzieści dwa. Już myślałem, że cała plansza będzie trafiona. O, dobra. A tu niestety tylko póki co dwie wygrane. dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dziewięć. No nic, ale ważne, że coś jest. pięć i pięć mamy dyszkę D D D. Dobra, coś się zaczyna dziać. Mam nadzieję, że pozytywnie. Drapnijmy sobie kalendarz. Szukamy kolejnych gwiazdek przez odcinki. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej tutaj. Dobra, pierwsze cztery okienka nie mało, nie miały. Tutaj mamy ciuchcie, tutaj aniołka, dzwon oraz stroik. Dobrze, szukamy dalej. Jeszcze sporo zostało. Szyszki, choinka pod dwunastką. Bęben. Co dalej? Trzynastka. Czternastka. Tu nic. Tutaj też nie. O, kominek. Tutaj mamy co? Renifera. Dalej pod osiemnastką jest. Są sople. No już ostatnie pola. Skrzat. Sanie. Skarpeta. Bana, eh, bananek, bałwanek. No i tutaj kolejne symbole nie będące gwiazdką. No to bonusy.
No, nic z tego tutaj nie będzie. I tutaj mamy co? Sweter, więc jest zdrapka. Niestety przegrana. Ale na pewno jeszcze gdzieś jakieś gwiazdki po drodze powpadają. Dobra, to mamy pusto. Kolejne super siódemki przed nami. Zobaczymy, czy na tej jednej się skończy, czy może jeszcze lotto się zlituje i coś tutaj wrzuci do wora <laughs> na kolejne odcinki. Jest siódemka, wow, i czerwona nawet. Kurde, moi drodzy, no. Cud nad Bytomką się zdarzył. trzy i dwa, siedem złotych. Kurde, no to premiera prawie na zero, by było zdrapek za dychę, nie? Tych siódemek. Ja cię kręcę, to się tak da? Naprawdę nie spodziewałbym się. Dobrze, szczęśliwa linia, podejście drugie. I co my tu mamy na początek? Gruszkę i gwiazdę. O, i gruszeczka się pojawiła. Pięknie. Będzie jeszcze jakaś jedna? Chyba nie, ale za to gwiazdkę mamy. Dobra, tyle. Jedźmy w dół. Garnek i kwiat. Garnek się trafił. O, tutaj w jednej linii, bardzo ładnie. I to wszystko. Trefl podkowa. Mamy podkowę, tutaj kolejną i jeszcze trefl się też znalazł. Truskawka, cytryna, tak na owocowo, ale będzie coś będzie. Dobrze, mamy tu, mamy tu i mamy tu i jeszcze tutaj, o tak w dole się te wszystkie symbole pochowały. Arbuz i pomarańcza, to mamy to. Jest arbuz, tutaj, o, truskawka się zgubiła. No ja to zawsze muszę nawet w takiej zdrapce pominąć. Cytryna była, arbuz miał być. O właśnie, tu mamy arbuza i tu mamy drugiego. Ok. Tęcza sakwa. Tęcza jest, tu kolejna, tu kolejna, tego znowu troszkę więcej. Korona słońce. I ani tego, ani tego. Dzwon kości. Też nic takiego nie ma. Kości są, dobra, ale i tak brakuje. Banan, ananas. Mamy tutaj, tu mamy, tu mamy, tu już nic. Biedronka, klucz. Tu i tu wyczyszczone, tu jest klucz i to tyle. A ostatnie dwa symbole to księżyc i krab. Ha! Spodziewałem się, że jednak będzie jakaś wygrana. No widzicie? Człowiek w szoku. Dobra, także nie ma. Pusto. Gruby portfel. Kolejna zdrapka na piątkę.
Szukamy takich liczb na, na pod dolarkami. I co mamy? dziewięć, dwadzieścia pięć, jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy. No i tutaj mamy już ostatnie liczby, ale żadna niestety nie pasuje do tych u góry, czyli zdrapkę mamy przegraną. Dobra, kolejny lotek. Drugi, ostatni, numerek trzydziesty trzeci. Będzie ten jeden słoń chociaż. No niestety nawet się ten jeden nie trafił. Ostatnia super siódemka. Dzisiaj to już za dużo wygrałem, więc raczej się kolejnej nie spodziewam. Unbelievable. Premiera super siódemki na plusie. No, niesamowite. Dwa złote, a smakuje jak główna wygrana. Pięknie. Bonus wa-bank zostanie szybkie pięćdziesiąt i gwiezdna kasa. Także tutaj emocje dozowane z każdą zdrapką coraz większe. trzydzieści pięć, dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, no jak zwykle. trzydzieści cztery, jedenaście, to mamy dziewięć, trzynaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć. Tutaj też niedaleko, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć. Tutaj też nic. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Ach, jesteś o włos. Następnym razem się uda. pięć, pięć. O, nawet nie następnym razem, a dzisiaj. Kurde, no. Pechowiec dał wygraną. Siódemki dały wygrane. Kurde. Dobry znak przed weekendowymi odcinkami. Co pod piątkami? Dyszka? No dyszka, ale jest, no kurde. Naprawdę nie będę tutaj marudzić z tej okazji. <laughs> Dobra, szybkie pięćdziesiąt. I przejdziemy do tej grubej ryby. Uwaga, uwaga. W bonusie mamy sztabki. cztery, sto, pięćset, pięćset kolejne. Drugie cztery, pierwszy, druga stówka i pewnie dwa razy po pięćdziesiąt, a nawet nie, ale i tak czy siak nie ma trafienia. Dobrze, kończymy, moi drodzy. Gwiezdna kasa. Uwaga, uwaga, szukamy podkowy, serca bądź napisu dwadzieścia pięć lat zdrapek. Nie poczarowałem gady, gadziny. Czyk, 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 czyk. Dobra, zaliczone. Teraz to się będą sypać podkowy jedna za drugą. Planeta kwiat. Tutaj mamy szalik.
Zamek, kompas. No, coraz mniej tych szans. Gdzie te szczęście w tej zdrapce, nie? Wszystkie chyba już wygrane wydrapałem tutaj u siebie. Trzeba szukać gdzieś indziej. No i nie było niestety tego, co potrzeba. Jeszcze tylko bonus zostaje, ale co w nim? Będzie coś? No, będzie niestety księżyc. No i dzisiaj tak to wyszło. Pustaków masa, nie ma rarytasa, ale są też pozytywne aspekty. Zabawa była i nawet super siódemka dopisała. Także mamy w jednej zdrapce dwa złote, w jednej się trafiło też dwa, tutaj w jednej nawet siedem, kurczę, także szok. Tutaj mamy dyszkę i tak samo jeśli chodzi o bonus wabank. dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, wkład był osiemdziesiąt, no to znowu te pięć dych lotto zgarnęło za koszt zabawy. Dobrze, dziękuję. Trzymajcie kciuki za weekendowe odcinki, bo to już tuż, tuż może się coś wydarzy pozytywnego. Do zobaczenia. Cześć!